Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To już nasze trzecie spotkanie w ramach cyklu o szatanie i metodach jego działania. Zapraszam do uważnej refleksji, bo temat jest trudny i tajemniczy. Szatan istnieje. Katechizm słowo diabeł i szatan pisze z dużej litery, traktując je jako nazwy własne, przysługujące temu tajemniczemu jestestwu. Diabeł jest tajemnicą, ale dzięki Chrystusowi możemy zdemaskować wiele metod jego działania. Z szatanem, który występuje jako jednostka, katechizm łączy innych demonów. Świat złych duchów składa się zatem z szatana, zwanego diabłem, i z demonów. Na początku był to Lucyfer, ale po upadku stał się szatanem, diabłem, księciem tego świata, nieprzyjacielem. Jest wiele określeń przywódcy armii zbuntowanych aniołów. Demony występują zawsze w liczbie mnogiej i stanowią królestwo poddane szatanowi, stojące do jego dyspozycji, poddane jego rozkazom. Apokalipsa w dwunastym rozdziale przypomina, Michał i jego aniołowie mieli walczyć ze smokiem, ale zaraz słyszymy, że smok nie był sam. Wystąpił do walki smok i jego aniołowie, ale nie przemógł. A zatem mamy tu do czynienia z całą drużyną. Walka zbiorowa. Sobór Laterański czwarty przypomina, diabeł i inne demony zostały stworzone przez Pana Boga jako dobre z natury, lecz same uczyniły się złymi. Nieraz widzimy takie zachowania człowieka, że powiemy, że to jest wręcz diabelskie. Chyba diabeł w ciebie wstąpił. Kiedy podejmujemy walkę w Bożych sprawach, czujemy wielką siłę zła, która się temu sprzeciwia. Spróbujmy zawalczyć o dziecko nienarodzone. To wcale nie takie łatwe. Ktoś wtrąca swoje trzy grosze w taką sytuację. Spróbujmy wyzwolić kogoś, kto się utopił w nałogu. Jest ktoś, kto to utrudnia. To szatan i jego aniołowie. Kiedy człowiek jest chrzczony, po pierwsze jest oczyszczony z grzechu pierworodnego, jego miejsce w sercu wypełnia łaska Boża i Chrystus.
I od tego czasu szatan opuszcza to serce, zamieszkuje je Bóg, ale diabeł przez różne przynęty próbuje skusić człowieka, aby uchylił drzwi swego serca i zainteresował się tym, co diabeł reklamuje, a przez to niepostrzeżenie wpuścił do swojego serca razem z reklamowanym towarem samego sprzedawcę, czyli złego ducha. Powtarza się scena z raju. Pan Bóg szanuje ludzką wolność, wychodzi z serca i zamienia je szatan. Nawrócenie polega na odkryciu swojego błędu i ponownym zaproszeniu do serca Chrystusa. Ale ta decyzja nie należy do łatwych i diabeł ją jeszcze bardziej utrudnia. On z tego serca tak łatwo nie wychodzi. Zamienia to serce w twierdzę, montuje w oknach kraty, zabiera człowiekowi wszystkie klucze, osłabia wrażliwość sumienia, gasi ducha modlitwy. Po co? Aby człowiek przestał kontaktować się z Bogiem, by się przyzwyczaił do takiej duchowej sytuacji. Mało tego, diabeł potrafi człowieka wykorzystać do swoich własnych celów, czyli czyni go apostołem, narzędziem dzieł złych. Zły duch potrzebuje współpracowników i ma ich wielu. Można u niego pracować, no pewnie, na umowę o dzieło, na czarno, na umowę o pracę, na umowę zlecenie, na pół etatu albo na cały etat. Szatan ma swoich ludzi. Zobaczmy, ilu ludzi zły duch wykorzystał, kiedy niszczył Chrystusa. Judasz pracował na cały etat. Piłat, Annasz i Kajfasz wykonywali umowę o dzieło. Żołnierze, którzy aresztowali Chrystusa, wykonywali umowę zlecenie. A tłum, który krzyczał ukrzyżuj go, i wreszcie pluton egzekucyjny wykonywał umowę o pracę albo należał do grupy woluntariuszy.
Dzisiaj jest wielu apostołów złego ducha. Każdy się nim może stać, chociażby na godzinę, pół godziny, kiedy przyłączy się do obozu zła, kiedy da zgorszenie, kiedy skrzywdzi innych. Dlatego trzeba czuwać. Apostołowie złego ducha tworzą tak zwane struktury zła, cywilizację śmierci. I pamiętajmy, że zły duch niekoniecznie kusi do jakiegoś zła w wymiarze złego czynu. On kusi do tego, aby człowiek sprzeniewierzył się Bogu, aby nie było wypełniana jego wola. On chce ten świat zamienić w raj, ale bez Boga, aby człowiek zapomniał o swojej duszy, o sumieniu, o śmierci i aby tak życie przeżył, a w ostatniej sekundzie zda sobie sprawę, że to wszystko było puste. I diabeł kusi aż do śmierci. Przecież Pan Jezus był kuszony w ostatnich sekundach życia. Zejdź z krzyża, a uwierzymy ci. Chrystus nie zszedł, został do końca. I my nie schodźmy ze swojego krzyża. Trwajmy mocno przy Panu, a diabła się nie lękajmy. Jezus jest Panem. Święty Michale, czuwaj i módl się za nami. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem. Któż jak Bóg?